Hej, jestem Marysia, właśnie skończyliśmy zajęcia tutaj na skateparku w Straszynie. Ośrodek Sportu i Rekreacji w Pruszczu Gdańskim zorganizował darmowe warsztaty dla naszych najmłodszych. Uczyliśmy dzieciaki jeździć i od podstaw, od pierwszych kroków na trawie oraz nawet śmigaliśmy trochę po skateparku i przeszkodach.
Dzisiaj prowadziłem zajęcia na y, skateparku w Straszynie. Y, Uczyliśmy się podstawowych trików, jak i zaawansowanych. Zajęcia zleciały bardzo szybko. Wszyscy uczestnicy są zajarani mega.
Dzisiejsze warsztaty były bardzo fajne. Nauczyłem się dużo fajnych trików i chciałbym więcej takich, takich warsztatów.
Dzieci zadowolone? Tak. Dzieci są zadowolone, także my też jesteśmy bardzo zadowolone, że mogłyśmy tutaj spędzić razem miło ten czas. Wszystko było bardzo fajnie przygotowane, bardzo tutaj miła ekipa, która pomagała naszym dzieciom.
Yy, Bardzo mi się podobało, dlatego że był tutaj, można powiedzieć, rider, który jeździ w Warszawie, yy, jest w teamie Scooty, więc bardzo mi się podobało.
Bardzo fajne środowisko, miłe osoby, z uśmiechem na twarzy i z mega zajawką, tak jak już powiedziałem. Mam nadzieję, że jeszcze przyjadę w najbliższym czasie. Jeśli będzie taka okazja, to bardzo chętnie.